Sorvina bije tak, bo utknęła pod teksturami. O, wyszła.
Gdzie? O, jestem.
Zobaczysz na nagraniu, że wyszła. Teraz uważaj, żeby nie zginąć. O Boże, jakie lagi.
No, ja już tu lepiej nie idę. Ja już podziękuję.
<laughs> Witajcie z tej strony Foxiara Liska, a ze mną jest...
Sorvina.pl, witam wszystkich.
I gramy w Allods Online.
No to ja to zbierałam przecież. Ostatnio.
Ale chyba wszystkiego nie zebrałaś.
No zebrałam, no. Kilka razy to zadanie chyba robiłam. No i znów się zbaczyłam gdzieś na skale.
<laughs>
No ja nie wierzę, no. Skiepojęcie to przechodzi, no. Jak mi się ta gra tyle tego baczy postać.
Jakiś liść.
A ja nie wiem, gdzie ty jesteś. To teraz mogę oddać.
Oddamy ten quest. Ja też mogę oddać.
Ale jeszcze mam do oddania chyba 3 questy? Bo ostatnio robiłam.
Widzisz, jaka ty jesteś obrotna?
No znowu ten sam i znowu mój serduszka puszcza. Ty jesteś tutaj?
Jak to?
No zobacz, kto to jest. Konfor.
Gdzie?
No tutaj przy mnie stoi. No nie widzisz go?
A, widzę.
Ja mu zaraz dam tutaj serduszko. Gdzie są te emoty?
<laughs>
O, masz serduszko. Beznadziejnie. To jest jakiś mob czy gracz?
Gracz.
Właśnie. I zawsze nas zaczepia, jak nagrywamy. No ostatnio też za tobą chodził.
No.
Żarty robią. To ja pójdę może tu, o. A nie będę robiła tej samej misji. No mówię, że już ją robiłam, no. To mi 5 razy każe to samo.
No bo to jest misja powtarzalna, mówiłam ci.
No ale po co oni tak to zrobili, no?
Żeby móc mieć itemy z tej misji dużo. Wiesz, jak komuś brakuje potek, to robi tą misję i już ma więcej, nie?
Ta, 15 razy.
Zrobiłaś aż tyle?
Nie, no ja chyba zrobiłam ze 3.
Gdzie ja jestem, bo ja się nie widzę. Ale już widzę.
Nie wiem, ja kliknęłam na tą szóstą misję. Ale jak ona jest powtarzalna i ja ją robiłam, to się zaraz zapitukę.
Hehe. Chyba tylko jedna jest powtarzalna.
No oby. Chyba ta, bo tu gdzieś jakieś te zombie są.
Kto tam szedł? Myślałam, że znowu ten.
Szamir zombie.
LOL! Jestem na domku.
Co? Na domku?
Coś mam użyć, ale nie wiem co. Czaruję.
Nie wiem, trochę z tym zombie powalczę, bo doświadczenie się zawsze przyda.
Jakim zombie?
A jakiś zombie biegł.
Tym zombie w tej grocie?
No. Tylko teraz nie...
To lepiej tam jeszcze nie idź.
Dlaczego?
Bo już to jest misja kończąca.
No teraz mi mówisz. No, ale ona jest szósta, ta misja.
No bo mówię ci, tych neutralnych to mają więcej misji. A te...
To ja... Siódmą mam już zrobioną.
Jak?
No normalnie, już ją zrobiłam, tą siódmą.
Trochę głupie, że ten...
No.
Że nie można dodawać w tym miejscu do grupy.
No, szkoda.
To jest dziwne. Rozumiem, że w neutralnych nie można dodawać do znajomych, bo nie wiadomo, czy po prostu ta druga osoba nie będzie na przykład w drugim tym. W drugiej takiej jakby gildii. Nie?
No. Ale tam tego nie rozróżniam.
O, drugiej frakcji. To są trzy frakcje, nie, dwie frakcje i jedna po środku. Potem będzie taki wielka mapa.
Nie, ja nie ogarniam tego szóstego zadania. W ogóle.
A co pisze?
Tylko że to tak pisze, że look helped. No, że pomóc, ale... Zaraz. Find.
Chyba musisz go przeprowadzić, czy coś.
To ty jeszcze tego nie oddałaś?
Nie, ale mam wykonane.
Trudno byłoby, żeby nie miała wykonanego, <laughs> hehe.
Ojeju, ale mnie jumpnęło.
Na taki statek.
No, fajne to było.
No mówiłam ci, nie idź tam jeszcze, bo cię przeniesie.
No to która to misja jest? Powiedziałeś, że jakaś szósta, no. O. To się jeszcze raz jumpnę, no. To która to szósta ta misja jest? Bo już nie ogarniam tego.
Poczekaj na mnie po prostu, pomóż mi robić questy.
To ja pójdę tą siódme oddam i tą czwartą i pierwszą misję, bo ja tego nie ogarniam. A później się zastanowię nad tymi szóstymi.
No bo tam będziesz musiała walczyć na tym statku, a potem cię przeniesie na inną krainę.
Aha, dobrze wiedzieć.
Gigantyczny krab versus foksiara. Który masz już level?
Ja mam dziewiąty. 9,5, tak.
Teraz muszę oddać wszystkie questy.
To ja muszę oddać aż 3.
Aż 4. Te początkowe są łatwe, potem będzie w zimowej krainie, tej trzeciej będzie najgorzej. Mimo to jak skrzypiące krzesło.
Ta, no. A to przy krysztale już też chyba byłam.
O, mentora dostałam. Wziąć pioruny czy kowadło? Kowadło. Mogę też pioruny wziąć. I sobie jeszcze jeden punkt na kowadło i jeden na leczenie. Nie, nie mogę drugiego na leczenie.
To teraz weźmiemy kolejną misję. Gdzie ta misja? O, to spotkamy się przy tym statku.
Ale jeszcze mam szóstą jakąś do wykonania.
Jaką szóstą? Gdzie, w jakim...
Look Helped.
Ale w jakim wiosce?
A nie wiem, gdzieś tam jak jest ten statek. Nie, w tym, jak to się nazywa? W cave'ie, w jaskini.
Aha. Ja właśnie dążę do jaskini. Jak to wyglądało w ogóle u mnie? Ona tak się zakręciła i go kopnęła.
<laughs>
Jaki teraz masz quest? Szósty jakiś mam. The Access Crystal.
Look Helped ja mam i tam lecę.
A miałeś The Access Crystal?
Coś miałam z kryształem i chyba zrobiłam, to oddałam.
Coś muszę z nimi zrobić. Chyba go ich zabić.
Ale w ogóle z jakąś tutaj śmiercią walczę. Co to jest w ogóle? Ja nie wiem, jak to wygląda. Cały pospalony.
A, to pamiętam. Pamiętam.
No to dobrze tu szłam, a ty powiedziałeś, że to jest koniec misji.
No bo to jest koniec misji.
Bum. No z tym statkiem, czy to co mam pomóc temu gremlinowi? Bo już w końcu sama nie.
Co z tym statkiem?
A ja do tego gremlina szłam, do tej jaskini.
Aha.
No.
Ja nie miałam takiego questu.
I następny mi dał jakiś quest.
Chodź na statek. Chodź na statek. Chodź na statek.
Ale jeszcze jeden quest ma do wykonania, szósty.
No tak, szósty The Battle for the Naturals, tak?
Nie.
To poczekam na ciebie.
The Benefactor's Shelter.
Tak. Obsnęłam se. Chodź mi pomożesz.
No idę, idę. Najbardziej mi się to przeskakiwanie tu podoba. No gdzie ty poszłaś, no?
Ten statek jeszcze będzie leciał, więc się nie martw.
<clears throat> Leciał?
No?
No. Gdzie ty?
No tu.
Wiesz, że ja cię znowu nie widzę.
Bo ja zeszłam niżej.
Jak ty zeszłaś niżej?
No, przy tej skoczni jest takie wejście. Taka budka.
No to chyba dobrze idę. Czy frunę? A tu jesteś.
Tu będzie chyba niedźwiedź, o ile się nie mylę gdzieś.
No znowu się zbudziłam, no świetnie. No genialnie.
Gdzie to była ta skrzynka? To skrzynki trzeba było zbierać. Aha, w środku. A może gdzieś tu? Ja ich oleję. Oleję chyba raczej. Sorry. Tu jest jedna skrzynka, trzeba ją zabić. Pomożesz?
O, niedźwiadek! Jaki on słodziuśny. Taki słodziuśny, go muszę zabijać, no.
Ja już mam jedną skrzynkę.
Biały miś.
Gdzie był niedźwiedź?
No na dole, no jak sobie naklikniesz na tak.
Pomóc ci?
No przecież go zabiłam.
To idź tam na takim podejście, będziesz miała drugą skrzynkę. Tam, gdzie była taka dziewczyna. Bo trzeba chyba 3 skrzynki, nie? Gdzie ty poszłaś?
No p***kę.
No chodź tutaj na dół. Pokażę ci gdzie.
Ale ja wiem, gdzie ona jest.
Wzięłaś ją?
No nie.
Tą ostatnią. Szybko bierz, bo już zabiłam tamtą.
Ale ja sobie poradzę.
Zabiłaś tego?
No pewnie.
Spoko, ja kiedyś miałam problem. Miałam taką złą klasę. Idę oddać już quest. Ale miałaś bliżej, to czemu sobie narobiłaś drogi?
A bo ja tak lubię sobie czasami utrudniać w grze. Żeby było trudniej. O. I znowu będziemy jumpowali. Jump.
<clears throat>
I znowu nas tego orzeł porwie.
Nie orzeł. Będziemy w bańce.
W bańce?
Chyba. Czekaj, sprawdzę coś. Co wybrać? Oczywiście, że to. Complete. To było takie trudne, że normalnie.
A, coś trzeba tego.
Tu klikasz na ten kamień. Już zrobiłaś? Nie idź tam, nie idź tam, nie idź tam.
No.
Do siebie mówiłam, hehe. Poczekaj, założę.
Myślałam, że są.
Założę to. I założę. Dobra, nie to. Mówiłam, poczekaj na mnie. Kurde.
Ale już. Return home. Powrót do domu. Ale ona fajnie leci.
Ale jesteś już daleko.
Tam daleko. Dogonisz mnie. Jak zawsze mnie wyprzedzisz z questami. Wyspa latająca?
No bo nie wiedziałaś, że to są latające wyspy?
Nie.
Serio?
No naprawdę nie.
Wszędzie są latające wyspy.
Oj, wita mnie pan wróżek ze skrzydłami.
Complete. Accept. To trzeba wszystkie misje pobrać, nie?
No już wzięłam. Z.
Jeszcze jedną. O nie, statek nasz odpływa!
Jak to?
No tak.
To idziemy?
No już odpłynął, musimy poczekać.
Teraz mówisz?
Bo oni co jakiś czas przypływają, odpływają, jak prawdziwy statek, nie? Weź od niego też questa.
No właśnie już wzięłam.
I teraz widzisz, tam poleciał statek.
Uuu, odpłynął nasz statek.
<laughs> Musimy kupić nowy bilet.
No.
A pomedytuję sobie.
Boże, stoję na krawędzi, to nie był dobry pomysł.
Wiesz, że można tu spaść?
No właśnie tak. Pomyślałam o tym, jak stanęła na krawędzi. No leci na statek, czy nie?
Patrz na mnie. O, leci.
Co ty robisz?
Tańczę.
A gdzie ty to masz?
Albo wpisujesz na czacie ukośnik dance, albo masz pod minkami takiego diabełka.
O, leci na statek. A gdzie mam wejść?
Poczekaj, aż ustanie, klikniesz Z. Ale musisz ustać na tym kółku.
Aha. Aha. I znowu jump.
I nie klikaj teraz na razie Z, bo inaczej odleci bez ciebie.
No co ty nie powiesz?
Dopiero jak ten, dopiero jak poleci. A wiesz, jak to fajnie wygląda? Tu da. Wszystkie misje spełniłam.
A, tak.
Co powłączałaś?
Nie wiem, jakiś znak zapytania włączyłam, nie mogłam w ogóle postacią ruszyć.
A. Ha, jakie ci zło zrobiłam. Mogłam w odpowiednim momencie, to byś nie wyskoczyła.
Jakie? Bardzo śmieszne.
Uwaga. Teraz.
Accept. Dobra.
Kliknij M i zobacz, co masz najbliżej. Czekaj. Zanim tam pójdę.
Ja zanim oddam tę misję, to minie wieczność.
Zanim tu pójdę, to pójdę tu.
Sobie wybiorę te buty i się ubiorę od razu. Cześć!
To jest cały czas misje mam nieoddane.
Ja też.
No cały czas mi się na zielono świecą.
To do widzenia wam wszystkim. Ja jestem w oksie.
Ale gdzie się plecami żegnasz? Weź tak do przodu twarzami.
Ale ja nie mogę.
O! Jak nie możesz?
No nie mogę.
No do przodu podchodzisz kawałek, o. Tak i już.
To żegnamy was wszystkich. Ja jestem Foxiara Liska, a ze mną była.
Sorvina.pl.
To do widzenia.